Cześć, witam Was z Bieniasz Bajku przy ulicy Goldhammera dziewięć w Tarnowie. Sezon cyklokrosowy na dobre rozpoczął się i jest okazja parę tematów, parę tematów poruszyć. Kiedyś mówiłem o rowerach gravelowych, o przełajowych, na których startujemy, startujecie w wyścigach cyklokros. Obowiązują tam rygorystyczne zasady co do szerokości opon, jeżeli chodzi o wyścigi dla zawodników z licencją. Wyjątkiem są kategorie amator, w których mogą jeździć ludzie na dowolnych rowerach, zawodnicy na dowolnych rowerach, na dowolnej szerokości opon. Wszystkie kategorie z licencją muszą, są zobowiązane do opon trzydzieści trzy i tak naprawdę bym to powiedział, że to jest chyba naj-, najważniejsze w rowerze przełajowym, aby być dopuszczonym do wyścigu i wystartować, mieć takie opony przy rowerze, jak, jaki by to nie był, choć przy kategoriach tych młodszych zawsze musi być to rower przełajowy i kierownica baranek, proste kierownice mogą być dopiero w kategoriach Masters z licencją i tam, tam jest prosta kierownica, ale opona musi spełniać warunki te trzydzieści trzy milimetry szerokości. Jeżeli chodzi o opony, to bym podzielił je na trzy rodzaje: opony na suche warunki, opony uniwersalne i opony na ciężkie błoto. I tak naprawdę to może nie opony, a szytki, tylko to nazwałem oponami. Wszystkie rodzaje jakie są, będę mówił na nie opony. Opona, bo może być opono szytka, ale szytka to jest innego rodzaju opona. Jest to bawełniana, bawełniany oplot, a w środku jest dętka i szytki są przyklejane do felg. Jeżeli chodzi o, mam tutaj, pokażę Wam pokrótce, felga jest, jest płaska i do tego przyklejamy można na taśmie, na kleju. Do rywalizacji, do ścigania w cyklokrosie raczej wszyscy zawodnicy kleją. Na taśmie jest może prościej i szybciej i później to jest łatwiejsze w serwisie, wymianie, ale jeżeli chodzi o e, trzymanie, żywotność, to wydaje mi się, że klej jest lepszy, klej daje lepsze możliwości. E, taśma może puścić, jeżeli jeździmy w zmiennych warunkach, sucho, mokro, błoto, myjemy kerszerem i ta taśma może puścić. Po prostu to jest obustronna taśma, jest ona bardzo mocna i w szosie to dobrze działa, je-, jeżeli jeździmy w, w suchych warunkach, ale jeżeli chodzi o e, wyścigi przełajowe, gdzie dominuje tu błoto i myjemy kerszerem, niestety inaczej się nie da umyć tych opon, y, to wtedy ten klej dobrze, dobrze nam y, się sprawuje.
Przede wszystkim właśnie felga jest płaska i to felgi charakteryzuje. Nie da się tu założyć żadnej opony zwykłej z dętką, bo nie, nie ma w ogóle rantów, ale zaletą tego też jest, że jak mamy tą naklejaną szytkę, nigdy snake'a nie złapiemy. Snake'i łapiemy przez to, że w feldze mamy ranty, dętki i ona się przy docisku rozkłada. Pokażę. Tutaj mam, tutaj mam oponę też przełajową, ale tubelessową i zobaczcie, jeżeli, jeżeli dobijemy, tu mam mało powietrza, ale jeżeli ją dobijemy na maksa, to ona, yy, o, może w ten sposób będzie łatwiej, to opona, yy, między oponą a rantem, czyli yy, opona przy uderzeniu w kamień, coś ostrego, yy, tak przyszczypie dętkę, że nam yy, robi się dziura, podwójna dziura lub coś bijemy. Tu jest, tu, tutaj można stosować do tego dętki, ale tu jest, yy, to jest tubeless mleko, czyli jeżeli coś bijemy, no to to mleko powinno nam załatać takie dziury do dwóch do trzech milimetrów yy, i snake'a nigdy nie złapiemy. I powiedzmy, że to jest lepsze niż dętka, na pewno gorsze niż szytka, bo nie da się tak niskiego ciśnienia w tubelesie yy, uzyskać. Może to w, dzisiaj uda mi się to jeszcze zaprezentować. Yy, jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o parametry, no najlepsze parametry ma szytka. Jest ona zbudowana czy też zrobiona z bardzo wysokiej jakości bawełny, która nie jest rozciągliwa, ale ona świetnie pracuje. Odkąd założymy szytkę, ją pompujemy, moczymy w błocie, myjemy kerszerem, ona wysycha i tak to może być sto razy i ona nie zwiększy swojej objętości. Na przykład opony bezdętkowe zwiększają swoją objętość, jak dopompowujemy je. I widziałem takie sytuacje, że sędzia nie dopuszczał zawodników, którym pisało na oponie bezdętkowej tubeless trzydzieści trzy milimetry, ponieważ sędziowie mają miarkę na starcie i jeżeli nie wchodzi w miarkę opona, to koniec. Też widziałem takie sytuacje na boksie, wchodzili na boks i na boksie technicznym sprawdzali się, okazuje, że były tam opony, które od wielokrotnego pompowania czy zbytniego się rozciągnęły do o wiele większych wymiarów niż to trzydzieści trzy dopuszczone. Ale jeżeli tubelesowa opona trzyma się, trzyma się w tych normach, jeżeli chodzi o szerokość, to powiedzmy, że jest dobrym zamiennikiem szytek, tych opon naklejanych, bo opony naklejane szytki no, są dość kłopotliwe. Jeżeli mamy jeden komplet kół, no to przed startem nie da się zmienić na, jak jest super błoto, na inne, bo to proces klejenia to nawet kilka dni trwa, żeby to dobrze się trzymało. Jeżeli jest super sucha, mamy błotny, błotny bieżnik, pokażę Wam, jak jest błotny bieżnik i tutaj mamy szytkę, to jest super mat, taka e, opona na super trudne warunki, właściwie większych bieżników nie ma. Tu dla kolegi Mariusza nakleiłem, mam nadzieję, że zdobędzie kolejny medal na tych oponach może w tym sezonie. I to jest właśnie wszystko bawełna przyklejone, bieżnik jest doklejany. Zobaczcie sobie, bieżnik jest doklejany o bardzo wysokiej, o bardzo wysokich parametrach przyczepności. To jest tak naprawdę, ona się szybko ścier-, starłaby, ściera się na asfalcie, na twardym podłożu, ale jeżeli chodzi o trzymanie w trudnym, śliskim, to naprawdę możemy jechać na krawędzi i ta opona nas trzyma. W dodatku zobaczcie sobie, jeżeli mamy szytkę, tu jest, nie jest może odpowiednia ilość powietrza do jazdy, ale do zaprezentowania jest odpowiednia ilość. Zobaczcie sobie, szytka może nam aż tak pracować na zakrętach. Może, możemy ją w ten sposób, ona trzyma. Jeżeli będziemy mieli oponę, tu mamy oponę tubelesową, tu jest mało powietrza, ale już jej tak nie, nie złożymy, ona tak nie pracuje, to jest po prostu guma, tam jest y, materiał. Wiemy o tym, że, że ciuchy, w których chodzimy, dżinsy, bluzki, spodnie, swetry są z materiału i dlaczego nie chodzimy w plastikowych, gumowych rzeczach? No bo są niewygodne, one nie przylegają tak do ciała i nigdy nie będą tak wygodne. Co prawda mogły być trwałe i nie trzeba by było tak może o nie dbać, bo były bardzo wytrzymałe, może na całe życie. Wiemy, że folia się rozkłada, guma przez wiele, kilkadziesiąt lat. No i tutaj też jest z tym związane, że to nigdy nie będzie tak pracowało jak szytka na boki, choć tu bez powietrza tak pracuje. I w dodatku jak mamy tubeless, oponę tubelessową, no to przy małym powietrzu ściągnie nam z rantu. Przerabiałem to, jeździłem na tubelessach, było nieźle w porównaniu do dentek, ale było ryzyko takie, że na zakręcie mogło nam ściągnąć yy, oponę i nieraz się tak przydarzyło, że zeszło powietrze i koniec zjazdy. Jeżeli chodzi o oponę z dętką, tu mam oponę Vittoria, bo kilka firm robi. Yy, to jest Terrano, czyli model Terrano trzydzieści trzy, zobaczcie, zawsze jest, jest oznaczenie trzydzieści trzy milimetry. A jeżeli chodzi o dętkę z oponą, no to, to już nie ma szans, żeby tak pracowało na zakrętach. A wiemy o tym, że w cyklokrosie wygrywa się na tych właśnie nawrotach. Szytka nam to daje, gdzie możemy na pełnej prędkości, czy na dużo większej niż na tubelesie i dużo większej niż na oponie z dętką wchodzić w zakręty i to się wszystko trzyma, nie przewracamy się. I, i też trudno, trudno ją przebić jest, bo tam jest dętka lateksowa. Wiemy dobrze, że dętki lateksowe się pojawiły, gdzie pojawiły, ja już je znam od dwudziestu lat, bo były kiedyś dętki lateksowe, ale teraz są super cienkie, lekkie, trzydzieści pięć gramów waży i można zastosować dętkę lateksową, gdzie to troszkę zwiększy wytrzymałość od tradycyjnej dętki, bo zobaczcie, jeżeli zastosujemy taką oponę, To jest opona z francuskiej firmy F M B, gdzie jest ręcznie robiona o e, szerokości trzydzieści trzy. To jest akurat na suche warunki, lekka, bardzo szybka opona. Zobaczcie sobie, F M B C X trzydzieści trzy we Francji robiona. E, to jest bawełna, ten bieżnik jest doklejany i to jest opona o, naj-, o, o najwyższych parametrach. I, I według mnie to ma większy sens taka opona plus dętka lateksowa. Wtedy mamy podobne parametry jak szytka i nie musimy tego naklejać, możemy mieć jedne koła przed startem sobie zmieniać. Jeżeli, e, ścigamy się na poważnie, chcemy rezultaty osiągać i mieć spokojną głowę przed każdym startem, no to należy mieć, e, przynajmniej dwa lub trzy komplety kół na zapas na mokre, e, suche, czyli szybka, sprinterska szytka i na warunki mieszane. Ja używam slalomki z F M B. W ogóle ja jeżdżę na tej firmie F M B. Dużo topowych zawodników na świecie jeździ, nie wszyscy o tym mówią, pokazują, ponieważ są związani z umowami sponsorskimi, które sponsorują cały team, ale są tacy zawodnicy, którzy mają zamalowane. Znamy to z, z wielu wyścigów, gdzie nie widzimy, jaki jest, yy, napis, jaka to jest firma opon, ponieważ zawodnik jest objęty sponsoringiem, cały team i na przykład firma Pirelli dla, dla wszystkich opony, ale że Pirelli nie robi szytek, no to zawodnicy muszą zamalować niestety, jeżeli chcą ścigać się w cyklokrosie nazwę, ponieważ szytki niewiele firm robi. Vittoria, Dugast, F M B i firma chyba Force, nie wiem jakie jeszcze firmy robią szytki. Do cyklokrosu te cztery na pewno znam, bo je naklejam na felgi i też właściwie chyba wszystkie miałem okazję użytkować. A jeszcze Tufo ma, tylko że Tufo, szytka Tufo jest właśnie gumowa, ona bardziej przypomina oponę tubelesową niż yy, szytkę, która jest z bawełny, no ale jest wytrzymała, odporna i kilka lat ona będzie służyć, dopóki jej nie przebijemy. Jeżeli chodzi o szytki najbardziej uniwersalne, no to, no to właściwie wszystkie firmy mają podobny bieżnik, czy to będzie Dugast, czy to będzie Vittoria, czy to będzie F M B. Dokładnie taki bieżnik tu jest w tej firmie zwany slalomem. To jest najbardziej uniwersalna i na takiej szytce, jak mamy jedne koła, możemy oblecieć cały sezon, chyba że będzie super jakieś błoto, to wtedy nie będzie nam ciągła. Zobaczcie, druga strona szytki, ona się nazywa szytka, ponieważ jest tu zszyta. To, to jakby to To jest wsadzona dętka, jest zszyte od drugiej strony i wtedy się to dokleja do, do felgi do tego przeznaczonej. Co mogę powiedzieć? No, nie wymienię konkretnego lidera, jeżeli chodzi o szytki. Ja używałem wszystkich, choć jeżdżę na F M B i one mnie się dobrze sprawują. Myślę, że w ciągu ośmiu lat, nie wiem, czy dwa razy nie rozwaliłem szytki. Tak to bez zarzutów one wszystkie działają, także mogę je rekomendować spokojnie, ale Dugast też jest dobre. Inne szytki też y, są chwalone. Ważne jest, żeby szyt, szytka miała bok zaimpregnowany. Chodzi o to, że ona jak jest z materiału, żeby nie nasiąkała, bo później po pierwsze będzie bardzo ciężka, bo wiemy, że, że materiał potrafi nasiąknąć i już nie mówię, że będzie gnił, jak będzie w wilgotnych warunkach, ale będzie ciężkie i wtedy szytka traci sens, no bo no jest ciężka, no a tu chodzi o masę rotacyjną. W wyścigu cyklokrosowym te przyspieszenia są kilkadziesiąt razy na jednej rundzie, bo tych zakrętów jest kilkadziesiąt i musimy dohamowywać i później rozpędzać ten rower i to koło lekkie, sztywne i ta przyczepność i ta szytka właśnie ma decydujące znaczenie często, czy, czy wygramy, czy nie wygramy, pod warunkiem, że mamy nogę. Jeżeli nie mamy formy, no to nam nie pomoże najdroższy rower, elektronika, ani najlepsze szytki, najlżejsze koła. W cyklokrosie wystarczy przeciętny rower, średni rower, ale żeby miał dobre parametry i koła sztywne, właśnie z dobrymi oponami. Nawet bym powiedział, że lepiej mieć tańszą ramę aluminiową, a mieć do niej, a mieć na zapas drugi rower, też taki sam i koła, bo też kiedyś to przerabiałem, miałem aluminiowe rowery i potrafiłem zdobywać medale Mistrzostw Polski, czy nawet zdobyć medal na Mistrzostwa Europy i czy być w pierwszej dziesiątce wiele razy. I wcale nie miałem y, najwyższej klasy sprzętu, po prostu forma była i to było decydujące o moich rezultatach. Y, Pokażę Wam jeszcze, nie wiem czy mi się uda, bo ja wszystko co nagrywam, to nagrywam za jednym razem. Włączam telefon, jakaś myśl mi y, przyjdzie do głowy i staram się to nagrać. Nie planuję, nie analizuję tego. Spróbuję przeciąć nożyczkami tą szytkę, żeby Wam pokazać, jak wewnątrz wygląda. To jest slalomka trzydzieści trzy z F M B. Zobaczymy. Mam nożyczki Fiskarsa. Może się uda, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczcie sobie. Chyba się uda, coś mi się wydaje. Nożyczki dobre. Chcę Wam pokazać wnętrze tej szytki.
Poświęcam, poświęcę ją, zobaczcie sobie. Przeciąłem ją. Zobaczcie, tak wygląda szytka. Bawełna. Ten bieżnik jest doklejony i to jest bardzo wysokiej jakości guma. Szybko się zużywa, ale naprawdę trzyma się. Jeździmy na lodzie, na śniegu yy, mokrym, yy, korzenie, trawersy. No i jeszcze w dodatku to jest opona trzydzieści trzy. Trzeba mieć naprawdę niezwykłą technikę, żeby to wszystko, ten utrzymać rower w zakrętach stabilnie i jeszcze wygrać wyścigi. Widzicie, do, do tego materiału jest wsadzona dętka lateksowa, która sobie luźno lata i naprawdę odradzam wlewanie jakichś, jakichś płynów, mleczek takich antyprzebiciowych czy na przebicia, bo to w ogóle wtedy sens traci cała szytka i całe to wszystko, co, co staramy się i wydajemy, żeby, żeby to miało sens, czyli w, koło na szytkę, szytka, przyklejamy, to wszystko kosztuje, a później wlewamy mleko i to wszystko, że tak powiem, spieprzymy całą robotę. Jeździmy po prostu bez żadnych mleczek. Mleczka to możemy mieć w szosie, gdzie jedziemy sto kilometrów od domu i żeby dojechać awaryjnie, jak złapiemy gumę. Szytka, w ogóle wyścigi cyklokrosowe są takie, że mamy boks techniczny, możemy sobie zmienić koło i lepiej mieć koła zapasowe czy rower, a nie wlewać żadnego dziadostwa do opon. Zobaczcie sobie, poświęciłem szytkę, ale może warta, może ktoś kogoś przekonam. Tak, tak to wygląda. Na co dzień, na co dzień yy, robię takie rzeczy jak klejenie szytek yy, do rowerów przełajowych. Od wielu lat sam yy, przerobiłem setki chyba tego i po prostu nie jest to łatwa robota, trudna robota, ciężka robota, ale, ale ktoś to musi zrobić. Do mnie przychodzą czy szosowe, czy cyklokrosowe, nawet do rowerów typu gravel. Mam klientów, którzy naklejają szytki, chcą po prostu mieć przyjemność z jazdy bez względu na to, czy ją przebiją, czy nie. Po prostu szytka ma takie parametry, jaka żadna inna opona. Dlatego też większość zawodowców, czy szosa, czy cyklokros, jeżdżą zawsze na szytkach. Wyjątki są jakieś opony, czy opona z dętką lateksową. Mam nadzieję, że co nieco wytłumaczyłem. Zawsze w komentarzach możecie uzupełnić. Ja postaram się w komentarzu tam dopisać to, co przegapiłem, ale zawsze tam dopisujecie o, o czym zapomnieli. Dziękuję Wam bardzo. I też z góry dziękuję za wszystkie subskrypcje, polubienia i jak zawsze proszę o komentarze i Wasze doświadczenia, ponieważ z tym wszystkim te filmy są kompletne i bardziej wartościowe i Co? Mogę Was pożegnać i może do zobaczenia na jakimś wyścigu cyklokrosowym w tym roku. Żegnam Was, Bieniasz Bajków w Tarnowie przy ulicy Goldhammera dziewięć.